Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w sobotę. Pozdrawiamy Hiszpanię, bo widzę, że chyba przynajmniej część jest z was. Cieszymy się bardzo. I pozdrawiamy Halifax i wszystkich tych, którzy słuchają nas skądkolwiek indziej. Cześć, cześć, cieszę się, że jesteście. My już po um, święceniu pokarmów, dlatego mamy dzisiaj troszkę później nasze Tyłem do ołtarza, bo dzisiaj o dziewiątej było święcenie pokarmów. Cieszę, cieszę się, że jesteście. Zobaczymy, ile tak naprawdę nas dzisiaj się zbierze. <laughs> Szczerze przyznam, że tak znaleźć temat na, na Wielką Sobotę to zawsze dla mnie stresujący moment. <laughs> Znaczy, no wiecie, no, przy takich gdzieś świętach czy uroczystościach, bo człowiek chciałby powiedzieć coś takiego naprawdę fajnego przy okazji. Ale patrzę, myślę, że Pan Bóg Pan Bóg trochę tak wykorzystuje, bym powiedział, cechę mnie, bo podrzucił mi pomysł, taką myśl, um, która jest związana z czymś, co bardzo lubię, czyli właśnie z książkami. I do tego chciałbym troszkę nawiązać. Um, a mianowicie Tak teraz Ewelince trochę opowiadałem w, w aucie, jak wracaliśmy z kościoła. Mówię, że ym, ktokolwiek napisał pierwszą książkę z, z, wiecie, z, z takiego, z czegoś na zasadzie właśnie fantastyki. W sumie nigdy się nie zastanawiałem, kto to zrobił. To jest w sumie dość ciekawe. Bo no, kto napisał pierwszą właśnie taką powieść, która nazywa, jakby poszła w ten, um, nazwana tym gatunkiem została. Um, może ktoś z was wie, jak wie, to możecie dać znać. <laughs> Ja jeszcze w sumie nigdy się tym nie zainteresowałem. Um, albo jeżeli generalnie ktoś z was może lubi fantastykę, to możecie też tak, właśnie w sensie książki tak, tego typu. Możecie dać znać proszę w komentarzach, będzie fajnie wiedzieć, że to nie tylko ja. Ale do tematu. Um, uważam, że ktokolwiek napisał pierwszą książkę właśnie w, w tym, w tym gatunku, to uważam, że <laughs> ściągał z historii Jezusa. Tak się dzisiaj właśnie Ewelince opowiadałem. Mówię, no bo ym, bardzo częstym motywem właśnie, który prze, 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 przez takie książki się przewija, ym, to jest to, że ktoś ratuje świat, nie? Że jest jakieś niebezpieczeństwo, jest takie, jest coś, co, co główna postać musi zrobić, żeby uratować świat. Potem um, tak jakby, wiecie, wiedzą, na co się trochę piszą, ale mimo wszystko jakby do tego dążą, do tego, żeby pójść i uratować świat, mimo że konsekwencje tak jakby dla nich mogą być różne. No i później, no dobra, i później to dojdziemy. No ale tak jakby sobie myślę, no to trochę tak jak u Jezusa, nie? Przyszedł, przyszedł na świat właśnie po to, żeby, żeby yy, pokonać grzech, nie? I to jest takim właśnie dużym ratowaniem nas, ratowaniem świata, tak? Ratowaniem tego, co jest dla Boga najważniejsze na świecie, czyli nas. I tak jak sobie myślałem właśnie, jak byliśmy w kościele w Wielki Czwartek, że właśnie w takich opowieściach, nie? Często jest właśnie tak, że wiecie, grupa tam na przykład bohaterów czy czegoś się zbiera przed, przed jakąś ogromną walką, bla, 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 nie? No i oni wiedzą, że mo- możemy z tego nie wyjść cało. A tak sobie myślę, że Jezus właśnie w Wielki Czwartek na, na tej ostatniej wieczerzy, on wiedział, że on nie wyjdzie z tego cało. To nie było to, że on mógł sobie pomyśleć, że o, że mogę z tego cało nie wyjść, tylko on wiedział, co go czeka. E, on wiedział, co go czeka. On wiedział, że on z tego cało nie wyjdzie jakby. E, wiecie, że, że to całe ta, tak jakby coś, co się zdanie w Wielki Piątek.
I chyba myślę, że to tak mocno mnie uderzyło właśnie w Wielki Czwartek, że on wiedział, naprawdę wiedział, wiedział, że to nie będzie wcale nic dla niego miłego, a mimo wszystko został, nie? A mimo, że jest Bogiem, w każdym momencie mógł, wiecie, pstryknąć palcami i powiedzieć, no nie, no dobra, boli za mocno. Nie, jakby on tam został, był, tak? I poświęcił swoje życie właśnie za nas, nie? I tak sobie myślę właśnie, że w tych książkach często, do, do, dobijając do punktu, o który mi głównie chodzi, jest często w takich książkach, które ja lubię, są opisywane mm, takie elementy na zasadzie, że mamy głównego bohatera i głównego bohatera na przykład ginie ktoś bardzo bliski, na przykład przyjaciel albo, no nie wiem, jakiś mentor, no, różne tam osoby, tak? Ale tak jakby chodzi o to, że ktoś bardzo bliski dla tej osoby umiera. I w tym momencie często jest właśnie taka scena, że główny bohater rozmawia i mówi o tym, że no wiadomo, no ktoś umarł, nie możemy go przywrócić z martwych, tak dalej, tak, ale że jeżeli byśmy zatrzymali się w tym miejscu, że on umarł, a, a my to wszystko porzucimy teraz, to tak naprawdę ta jego śmierć, jego poświęcenie poszło na marne. I do tego do, punktu dobijam, bo wydaje mi się, że trochę w takim punkcie właśnie jesteśmy. Bo była wczoraj celebracja Wielkiego Piątku i Pan Jezus umarł. I trochę tak jakby myślę sobie właśnie, że my jesteśmy tak jakby głównym bohaterem książki. Każdy, każdy na nasze książki swojego życia, nie? I umarł ktoś dla nas bliski. Ktoś, kto był dla nas wzorem, ktoś, kto no, no jakkolwiek wy widzicie tą swoją relację z, z Jezusem, nie? I teraz jest pytanie. Czy po Jego śmierci jakby rzucimy wszystko i zostawimy to, żeby poszło na marne, czy coś z tym zrobimy? Czy będziemy tak jakby kontynuować to, co On zaczął? I tak sobie w tym momencie myślę, że to jest taka, to jest ta myśl, którą Pan Bóg mi pod, podrzucił, nie? Że to jest fajna myśl, myślę nie tylko na dziś, ale tak generalnie, że Pan Bóg poświęcił naj, chyba najwięcej, co mógł zrobić, tak? Najpierw jakby zostawił królowanie, przyszedł na ziemię, stał się człowiekiem, a potem jeszcze jako ten człowiek oddał swoje życie za, za nas, nie? Za ludzi, których kochał. I, i ja wiem, że nigdy w życiu nie będę tak jakby mu jakby się odpłacić jakby w pewien sposób, tak? Nie będę w stanie mu się zrewanżować. Nie to, że Jezus tego potrzebuje, tak? Ale, ale ja wiem, że tego nie jestem w stanie zrobić. Ale za to, co jestem w stanie zrobić i do tego, co myślę, że nas właśnie Pan Bóg dzisiaj zachęca każdego z osobna, to jest to, żebyśmy po Jego śmierci, tu trochę spoiler, ale wstanie z martwych, nie? Jakby ktoś nie wiedział, to ja znam koniec historii, ale w punkcie, w którym się znajdujemy, e, czy po Jego śmierci my rzucimy wszystko i powiemy, dobra, zmarł, trudno, no jakby dalej nic nie zrobimy z tym. Czy podejmiemy to dzieło, które Jezus robił, czyli będziemy słuchać głosu Pana Boga, będziemy robić to, co Bóg nam powie, bo to, co jakby Pan Bóg chce nam przekazać każdego dnia, jest tą częścią właśnie, wiecie, że słuchasz głosu Pana Boga, robisz to, co Pan Bóg do ciebie mówi, tak? I widzisz, że to, co Pan Bóg do ciebie powiedział, ty zrobiłaś, działa i wtedy nasza wiara rośnie. I myślę, że to jest to, do czego nas Pan Bóg dzisiaj chce zapraszać, żebyśmy słuchali Go. W szczególności, wiecie, bo dzisiaj, dzisiaj idziemy znowu jeszcze na liturgię, tak? Okaże się, że Pan Jezus zmartwychwstał. I to będzie ten najwspanialszy, najwspanialszy moment, kiedy dowiadujemy się, że wiecie, ta radość, nie? Że On zmartwychwstał, że to wszystko ma sens. Więc do czego chcę nas zachęcić? Żebyśmy w swoim życiu, nie tylko dziś, tak? Ale żebyśmy próbowali to robić jak najczęściej. I próbowali naśladować Go, tak? To, jaką osobą Jezus był. To, żebyśmy próbowali, wiecie, iść za tym, co On tak naprawdę, co On tak naprawdę robił, bo On przyszedł na ziemię, żeby nam pokazać, dać nam przykład. Więc ja bardzo w tym, w tym roku, w te święta chcę, żeby to było takie, wybrzmiało tak w moim życiu, że ja naprawdę chcę e, odzwierciedlać Pana Jezusa. To, co On robił, chcę robić ja. Tak jak On się zachowywał, chcę zachowywać się ja. I wiem, że to długa droga przede mną. Na pewno długa. Ale, ale chcę. Bardzo chcę to robić i, i bardzo chcę słuchać każdego dnia głosu Pana Boga do tego, żebyśmy, żebym mógł y, robić to, co On mówi. Bo to robił Jezus. On słuchał tego, co mówił mu jego Ojciec w niebie. Wykonywał to i on często o tym mówił, że to, co, co właśnie ja wykonuję tylko to, co powiedział mi, powiedział mi mój Ojciec z nieba. I ja chcę też tak robić. I dlatego dzisiaj zachęcam was, żeby jeszcze w tym punkcie, w którym jesteśmy, czyli po śmierci Pana Jezusa, a przed Jego zmartwychwstaniem, żeby mieć to w głowie, że mimo, że On zmarł, to ja nie odpuszczam tego, co On zrobił. Chcę dalej kontynuować Jego dzieło. I to, że On w tym momencie zmarł, nie ma takiego impaktu, nie? Więc do tego was zapraszam. To e, ja chcę robić. Do tego zachęcam każdego z was. I cóż więcej mi zostało powiedzieć? Ja bardzo czekam już do dzisiejszej liturgii wieczornej, bo bardzo chcę usłyszeć tej radosną wieść, że Jezus zmartwychwstał. Więc czekajmy tego wieczora. Tego wam życzę, żebyśmy wszyscy spotkali się mm, wieczorem i, i wszyscy razem byli, dostali tą radość, radosną informację. No i cóż, dobrej soboty. Do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się. Hej, najlepszego ze świętami. Pa, pa, pa.